Bardziej do działania motywuje Cię to, co możesz stracić, czy to, co możesz zyskać? Wszyscy ludzie na świecie są bardzo prości w obsłudze. Motywuje nas tylko jedna z dwóch rzeczy. Ból, czyli strata, albo przyjemność, czyli zysk. Nie ma innego motywatora. Oczywiście dla niektórych z nas ważne są potrzeby, takie jak bezpieczeństwo, edukacja, rozwój, fizjologia, wszystkie piramidy, potrzeby z piramidy Maslowa. Natomiast na takim fundamentalnym poziomie robimy coś dlatego, że oczekujemy nagrody w związku z tym, albo robimy coś po to, żeby uniknąć kary. Którym mechanizmem ty się kierujesz? Było sobie dwóch dorosłych mężczyzn. Obaj byli synami alkoholika. Jeden z nich położył swoje życie dokładnie w taki sam sposób jak jego ojciec. Czyli został alkoholikiem, nie szanował swojej rodziny, przepijał wszystkie pieniądze, wpadł w złe towarzystwo, stracił pracę, mieszkał w obskurnej ruderze. Jego dzieci patrzyły na niego, na to, w jaki sposób on się stacza na samo dno i zafundował im dokładnie taką samą historię, jaką zafundował jemu jego ojciec. Zadano mu wtedy pytanie: powiedz mi, czemu twoje życie tak się potoczyło? Na co on odpowiedział: a kim innym miałem zostać, mając za wzór takiego ojca? Jego brat ułożył sobie swoje życie zupełnie inaczej. Był statecznym przedsiębiorcą, który otworzył dobrze prosperujący biznes. Szanował swoją rodzinę, miał czas na to, żeby poświęcać go swoim dzieciom, dbał o swoją żonę, był człowiekiem dobrym, uczciwym, rzetelnym, szczęśliwym, spełnionym, majętnym. Słowem, osiągnął sukces. Zadał mu pytanie, jak to się stało, że twoja droga życiowa właśnie tak wygląda? Na co on odpowiedział: a kim innym miałem się stać, mając za wzór takiego ojca? Ta piękna historia pokazuje, że to nie warunki mają znaczenie, tylko decyzje, jakie podejmujemy w życiu. Dlatego też chcę Ci teraz powiedzieć o kilku elementach, które uświadomią Ci, w którym miejscu Ty jesteś, jakim jesteś typem człowieka, które decyzje dla Ciebie są bliższe i dlaczego robisz to, co robisz, albo dlaczego unikasz robienia tego, czego nie robisz. Pierwsza rzecz to metaprogramy. Metaprogramy to filtry, przez jakie oceniamy rzeczywistość. Filtry utworzone na poziomie naszych doświadczeń i przekonań dzisiaj decydują o tym, w jaki sposób my będziemy rozmyślać o sprawach ważnych dla nas, jak będziemy działać w ramach tych spraw i czego nie będziemy robić, jeśli chodzi o życie, biznes, rodzinę, zdrowie, karierę.
Wszystkie aspekty naszego życia. Metaprogramy to jest taka nakładka na Twój umysł, która zaburza Twój odbiór świata. To tak jakbyś patrzył na świat przez pryzmat swoich okularów. Patrząc przez przyciemniane niebieskie okulary, świat jest ciemniejszy. Ale zdejmując te okulary, okazuje się, że ma więcej barw, więcej kolorów i jest przyjemniejszy w odbiorze. Chociaż w ten sposób można powiedzieć, że nie razi mnie słońce. Metaprogramy to nakładki i te nakładki decydują o tym, co robisz albo czego nie robisz. Podam Ci przykład. Metaprogram ogólny bądź szczegółowy. Wyróżniamy ludzi, którzy widzą tylko szeroki obraz rzeczywistości. Widzą ogół doświadczeń, widzą horyzont, widzą pewną wielką wizję. Natomiast mają ogromny problem z tym, żeby dostrzec szczegóły. Dlatego dla nich być może rzeczy wydają się proste na etapie planowania, na etapie wymyślania, stwarzania czegoś nowego, bo są bardzo kreatywni. Natomiast dla kogoś innego, kto ma metaprogram szczegółowy, ta wielka wizja tego człowieka rodzi bardzo wiele problemów, ponieważ on widzi słabe strony w tym projekcie i punktuje. Skąd weźmiemy na to pieniądze? A jak zrobimy to w tak krótkim czasie? A jak, gdzie znajdziemy ludzi do realizacji tego? A jakich narzędzi będziemy potrzebować? Ponieważ ta osoba skupia się na detalach. I te dwie osoby tak naprawdę no, będą miały bardzo trudno, żeby się dogadać ze sobą, bo będą patrzyły przez zupełnie inne okulary na świat. Innym przykładem metaprogramów jest metaprogram dążenia i unikania. Ludzie, którzy mają wgrany program dążenia, to ludzie nastawieni na przyszłość, wyznaczający sobie nowe cele, idący do przodu, nie rozpamiętujący przeszłości, szukający jasnych kolorów w świecie. To są ludzie, dla których liczy się to, co będzie, nie to, co było. To ludzie, którzy idąc do przodu, często zapominają o tym, jak było wcześniej, zapominają o ludziach, którzy wcześniej byli na ich drodze, ponieważ mają tak wielki fokus na przyszłość, że mówią do innych ludzi: albo idziesz ze mną, albo ja idę sam. Ja mam kierunek obrany. Są to ludzie, dla których liczy się cel, zysk, radość, szczęście, spełnienie. Oczekuję od życia więcej, dążę do tego, ponieważ to jest dla mnie ważne. Więc to są osoby, które prą do przodu. Ich przeciwieństwem są osoby, które mają wgrany metaprogram unikania. To osoby, które wszystkie decyzje, które podejmują, podejmują raczej w obawie przed tym, żeby nie stracić tego, co już mają, aniżeli po to, żeby zyskać coś nowego. To osoby, dla których ważniejszy jest spokój, bezpieczeństwo, komfort, stabilizacja I ich życiowe podejście raczej polega na tym, żeby się nie wychylać, żeby nie ryzykować, żeby nie podejmować jakichś działań, które mogą narazić mnie na utratę spokoju, bezpieczeństwa, komfortu, stabilizacji. Gdy chciałbyś sprzedawać człowiekowi z metaprogramem dążenie, potrzebujesz pokazać mu, jak twój produkt czy usługa pomoże mu osiągnąć więcej jego celów w przyszłości. Natomiast sprzedając człowiekowi z metaprogramem unikanie, potrzebujesz pokazać mu, w jaki sposób twój produkt czy usługa sprawi, że on nie straci tego, co już ma. Zachowa to, co do tej pory osiągnął. Z drugim tematem doskonale łączy się temat numer trzy. Ból czy przyjemność? W sprzedaży i nie tylko chodzi o to, aby odkryć czerwony guzik, który skłoni klienta do dokonania zakupu. I tym guzikiem może być albo chęć osiągnięcia przyjemności w twoim, swoim życiu, albo chęć uniknięcia bólu. Niestety, większość z nas, przytłaczająca większość ludzi na świecie, jako główny motywator do zmian traktuje ból. Rzucamy papierosy dopiero wtedy, kiedy lekarz na oddziale intensywnej terapii powiedział nam, albo pan rzuci papierosy, albo następny raz spotkamy się po drugiej stronie. Zabieramy się za siebie, idąc na siłownię dopiero wtedy, kiedy lekarz, widząc nasze badania, powiedział, to, że pan jeszcze nie zszedł na zawał, to, na zawał, to cud. Podejmujemy decyzję o zmianie pracy dopiero wtedy, kiedy obecny szef, obecny pracodawca nie zapłacił nam pieniędzy, oszukał nas i nie mamy wyjścia. I większość ludzi dokładnie tak funkcjonuje, ponieważ ból jest dla nich o wiele większą motywatorem. Natomiast garstka ludzi, tych przedsiębiorczych, dążących do celu, odważnych, tych ludzi, którzy są na tyle szaleni, jak powiedział Steve Jobs, że wierzą w to, że mogą zmienić świat i faktycznie go zmieniają. Dla tych ludzi liczy się to, co zyskam, czyli przyjemność. Wskazówka dla Ciebie, tip sprzedażowy. Jeśli chcesz sprzedawać klientom z podejściem opartym o ból, musisz się do tego bólu dokopać. W tym celu świetnie się sprawdza moja metoda budowania relacji z klientem o nazwie P S P O P. Jeśli natomiast chcesz sprzedawać klientom w oparciu o przyjemność, potrzebujesz nauczyć się prezentować swoje rozwiązania językiem korzyści, na przykład za pomocą metody P dwa U R C O. Obie te metody znajdziesz na mojej platformie sprzedaży saylab kropka p l, gdzie link znajdziesz pod spodem pod tym nagraniem.
I rzecz numer cztery. Skąd tak naprawdę to się wzięło w twojej głowie? Wzięło się to z wychowania przez twoich rodziców. Jeśli w twoim życiu twoi rodzice przejmowali za ciebie odpowiedzialność, robiąc wszystkie te obowiązki, które ty powinieneś wykonać jako dziecko, robiła je za ciebie twoja mama bądź tata, sprzątała za ciebie twój pokój, odrabiała za ciebie lekcje, załatwiała wszystkie sprawy formalne, organizacyjne w szkole czy w innych organizacjach, ty nie miałeś w domu obowiązków, byłeś nauczony do tego, że zawsze ktoś za ciebie wszystko zrobi, nauczyłeś się żyć według takiego metaprogramu o nazwie unikanie. Dlaczego? Ponieważ ktoś stworzył ci warunki szklarniowe do tego, żebyś świetnie sobie żył, świetnie się rozwijał i będąc dorosłym człowiekiem, kiedy zostajesz sam ze światem i nie ma już nikogo, kto załatwi te sprawy za ciebie, to dopóki wszystko jest w porządku, nie podejmujesz żadnych decyzji, żadnych akcji. Ale kiedy twój status quo, ciepła woda w kranie, dobra pensja, fajne relacje, brak konfliktu w twoim życiu, dopóki to wszystko jest, nie podejmujesz żadnych decyzji. Ale kiedy tego nie ma i kiedy to tracisz, wpadasz w panikę i wtedy dopiero zaczynasz coś robić, ponieważ chcesz uniknąć tego stresu, który masz, a chcesz przywrócić stan, który był, czyli spokój, komfort i stabilizację. Kiedy jednak w twoim życiu twoi rodzice byli bardzo wymagający od ciebie, musiałeś sam organizować sobie swoje życie towarzyskie, zawodowe, swoje życie mm, szkolne, kiedy nie było możliwości wsparcia się na swoich rodzicach, bo na przykład bardzo dużo pracowali, albo byli, nie interesowali się tobą, byłeś jednym z wielu dzieci w rodzinie, jak sam nie zadbałeś o swoje jedzenie, to go, to nie jadłeś i chodziłeś w tych samych butach, co twoi bracia czy siostry do szkół. Nie mogłeś liczyć na to, żeby wyjechać na wakacje, żeby pojechać na kolonie, żeby dostać duże kieszonkowe, żeby kupić sobie świetne ciuchy, to wyrosłeś w takim poczuciu, w takim doświadczeniu, że jak chcę mieć od życia coś więcej, to sam muszę podwinąć rękawy i muszę za to, o to zadbać. Nikt mi tego za darmo nie da. A więc nauczyłeś się, że trzeba robić swoje, że trzeba dążyć do tego, aby to życie poprawić, tę jakość życia poprawić. Nauczyłeś się, że jak chcesz mieć inne życie niż twoi rodzice zafundowali tobie, to nie ma innej opcji, jak tylko potrzebujesz sam zawalczyć o to życie i je sobie stworzyć. Dlatego nie czekasz na sprzyjające warunki, tylko dążysz do tego, żeby mieć więcej niż było w domu.
Jedno jest na szczęście pewne. Dowolny program w Twojej głowie możesz zmienić. Zmienić poprzez zmianę myślenia o tym programie. A jak to zrobić? Mówię w swojej książce Sales Hunter.